To nie było dno, to była decyzja. No coś w tym jest, bo dno każdy ma inne. I ono się przesuwa, za każdym razem się przesuwa coraz niżej, niżej. Im bardziej tkwimy w tym dnie, tym bardziej się utwierdzamy tam, nie? W tej swojej strefie chorej komfortu. I u mnie przyszło te dno psychiczne tak silne, że pić się bałem, a bez picia sobie życia nie wyobrażałem. I jak się oglądałem dość wstecz, to widziałem, że to tragicznie się skończy. Jeszcze nie wiedziałem, czego potrzebuję, ale wiedziałem, że muszę coś w życiu zmienić. Była decyzja. Decyzja w tamtym momencie, która była najważniejszą decyzją w moim życiu. Ja już tak nie chcę. Ja już mam tego dość. W momencie podjęcia decyzji, że coś muszę w życiu zmienić, zaczęły mi się drzwi otwierać. Jeszcze nie wiedziałem, czego szukam. Jak to ma moje życie wyglądać. Ale wiedziałem, że potrzebuję pomocy. Zacząłem prosić o pomoc. Szukać pomocy. I zaczęły się otwierać drzwi. Ukierunkowywać mnie. Pewnie. Chciałem po swojemu i tak dalej. Ale już szedłem w kierunku zmian. Proces powolny, ale szedłem. Krok po kroku. Zacząłem poznawać inne życie, nowe życie. I o to chodzi. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.